Cześć, z tej strony witam Was Anka. Dzisiaj mam dla Was troszkę nietypowy album, który był dla mnie, nie powiem, wyzwaniem. Album jest na 25-lecie kapłaństwa. Jest wykonany właśnie w takich beżach, brązach, złocie i kremie. Już mówię Wam, jakie ma album wymiary. Okładka albumu ma 24,5 cm na 15 i troszkę. Grzbiet albumu ma szerokość 8, no tak ciut ponad 8 cm. Album jest albumem mega wypasionym, grubasem. Zobaczcie, ma tylko tak naprawdę 4 kartki. Natomiast ledwo się domyka, mimo że nie ma zdjęć jeszcze w sobie. Ma wklejone tylko jedno zdjęcie pierwsze, które jest zdjęciem z prymicji księdza Tomka, dla którego jest robiony album. Pokazuję Wam już, jak wygląda. Cała konstrukcja albumu jest zrobiona jeszcze, powiem Wam, na podstawie tutorialu bodajże Lady Scrapper. Spróbuję Wam odnaleźć ten tutorial i podlinkować w komentarzu pod filmikiem. Z tyłu jeszcze nie mam naklejonej naklejki, właśnie muszę przykleić. Grzbiet albumu musiałam wzmocnić tapetą. Na samym grzbiecie mamy tylko napis album, nic więcej. Przód albumu 3 chorągieweczki takie z napisem 25 lat kapłaństwa. Tutaj zakleiłam dane i kielich z hostią. Kielich jest wyembosowany, hostia również. Album zamykany jest na gumeczkę i na takie śmieszne zapięcie. Jest to prawdopodobnie zapięcie bransoletkowe, więc przejdźmy do oglądania albumu. Tutaj mamy, spróbuję Wam to pokazać, tekst.
I tak, przez sekundę Wam się będzie odbijało światło, ponieważ każda jakby strona jest otwierana tutaj na magnesik i ma folijkę. Na tak naprawdę każdej kartce jest kompozycja kwiatowa, w związku z tym właśnie ta folijka, która chroni przed zahaczaniem. Taką mamy kompozycję. Tutaj mamy tekst. I tak, po otwarciu. Każda strona wierzchnia, tutaj ma matę. Ja nie będę wysuwać całej tej maty, ponieważ są jeszcze niewyrobione i one kiepsko wchodzą. Maty są oklejone również. Wszystkie strony są skonstruowane w ten sam sposób. I jest tak, otwieramy. Tutaj mamy miejsce na duże zdjęcie ze złotą winoroślą. Ozdobnik tylko jeden, jedyny, który jest. Tu Wam odrobinkę spróbuję przybliżyć teraz. Maty na zdjęcia. Na każdej macie jest stempelek z napisem, że tutaj należy wkleić zdjęcie. Otwierana klapka, z dwóch stron mata. Tutaj mamy kolejną klapeczkę, na której mamy cytat na złotym tle. Z drugiej strony mamy puste miejsce. Zostawiłam cztery takie małe puste miejsca na zapiski księdza Tomka, na jakieś cytaty, które są mu bliskie, na, nie wiem, jakieś ważne daty, informacje. To zostawiam jego decyzji, co sobie tu zapiszę, czy zostawi miejsce puste, czy nie. Stuła i zamknięcie na guziczek, na gumeczkę, na taki ćwiek z kółeczkiem. I mamy wodospad. Album pomieści około 80 zdjęć różnych formatów. Są to właśnie formaty od tego dużego przez 9 na 13, 10 na 15 i bodajże to jest 12 na 18, jeśli dobrze pamiętam.
Przechodzimy do kolejnej strony. Album jest w ogóle robiony metodą Hidden Hinge Plus. Ja Wam spróbuję to pokazać. Będzie ciężko w tej grubości albumu, ale gdyby nie to, album by się w ogóle nie otwierał moim zdaniem. Mamy tutaj naklejone dwa paski. Między tymi paskami jest również bigowanie. Więc ten album może chodzić po prostu na takim podwójnym hinge'u. Naprawdę uważam, że gdyby nie to, to album by się w ogóle nie otwierał. <laughs> Przynajmniej taki gruby. Na każdej jakby drugiej stronie, tej, na której są kwiaty, na drugiej stronie jest mała kompozycja. Tutaj już nam się nie wyciąga to, ponieważ no, ciężko by było z tej strony włożyć matę. Zresztą jakoś trzeba było przymocować stronę do albumu. Na każdej stronie mamy ten sam jakby typ ozdoby plus tekturka wyembosowana na złoto. Większość jest chyba z hostią i z kielichem, ale pewna nie jestem. Tutaj na kolejnej stronie mamy również miejsce na duże zdjęcie i tu zawsze jest miejsce na duże zdjęcie, więc tej strony niekoniecznie będę Wam pokazywać. Następnie mamy miejsce na zdjęcie. Otwieramy i tutaj mamy kieszonkę. W kieszonce mamy dwie maty. Te maty już są oklejone tylko z jednej strony, ale zdjęcia można sobie przykleić na dwie strony. Tutaj mamy otwierane wiązanie na złoty sznureczek i książeczka otwierana raz, dwa, trzy, cztery, pięć zdjęć pomieści. Tutaj celowo nie dawałam stempelka foto, ale również można nakleić zdjęcia. Przechodzimy do kolejnej kartki i kolejnej strony. Tutaj również mamy tekst, kompozycję kwiatową. Kompozycje są mniej więcej wszystkie tak samo wykonane. Tutaj znowu mamy miejsce na duże zdjęcie, ten sam jakby motyw, dokładnie ten sam układ. I znowu duża klapka na zdjęcia, mała klapka z tekstem, miejsce na zapiski i informacje, kieszonka na dole strony, w której się mieści duże zdjęcie, średnie i małe.
Bardzo chciałabym podziękować dwóm osobom, dzięki którym, że tak powiem, wizja tego albumu, dzięki jednej z nich wizja albumu zakroiła się tak dosyć szybko. Druga osoba wspierała mnie w robieniu tego albumu. Jedną osobą jest Lucynka, drugą jest Magda. Myślę, że obydwie dziewczyny wiedzą, o kogo chodzi. Tutaj znowu mamy ten sam motyw. Kielich z hostią, z winoroślami, również tekturka wyembosowana, duża mata. Tutaj mamy znowu matę na zdjęcie, wyembosowaną tekturkę winorośli. Po otwarciu mamy kolejną matę na małe zdjęcie. Tutaj taki ozdobnik wycięty wykrojnikiem, pod spodem jest podklejony po prostu złoty papier lustrzany. Całkiem fajny efekt to daje. Mała klapka, na którą wchodzą dwa małe zdjęcia i kolejne dwa małe zdjęcia nam tu wchodzą. Jesteśmy właśnie w połowie albumu. Zauważcie, że na podwójnym filtru album w połowie rozłożył nam się zupełnie na płasko. Na kolejnej stronie mamy kolejną kompozycję, kolejny tekst. Mam nadzieję, że w ogóle coś widzicie, bo nie wiem, czy jest ostro, czy nie. O, teraz dopiero widzicie. Ciekawa jestem, czy cały film się w ten sposób nie nagrał, że jest totalnie nieostro. Znowu mamy miejsce na duże zdjęcie. Mała klapka na zdjęcie, cytat, miejsce na zapiski i tutaj na dwie wskazóweczki mała otwierana książeczka. Złap ostrość. Przechodzimy do kolejnej strony. I tutaj znowu mamy kielich z hostią, z winoroślą.
Zaraz Wam spróbuję to troszeczkę oddalić, żeby Wam się całość mieściła. I znowu duże zdjęcie. Tutaj mamy klapkę. Na klapce mieści się małe zdjęcie. Klapka również jest kieszonką, w którą wchodzi małe i średnie zdjęcie. I mamy belly band, w którym mamy dwie maty na zdjęcia. Można oczywiście włożyć więcej zdjęć. Belly band ich pomieści całkiem sporo. Teoretycznie mogę nawet włożyć jeszcze te dwie maty i jeszcze jest troszeczkę luzu, więc naprawdę sporo zdjęć wejdzie w ten album. I przechodzimy do ostatniej kartki. I tutaj też mamy kompozycję kwiatową. W co niektórych są jeszcze pręciki pododawane. Znowu duże zdjęcie, w ten sam sposób pokazane. Klapka z małym zdjęciem. Tutaj mamy cytat, miejsce na zapiski i znowu na wskazóweczkę otwierana klapka w jedną stronę, klapka w drugą stronę i miejsce na zdjęcia. Tu wchodzą zdjęcia 10 na 15, czyli te troszkę większe i ozdobnik z tekturki wyembosowanej. I pozostała nam już tak naprawdę ostatnia strona albumu. Na ostatniej stronie mamy krzyż, Pismo Święte, modlitewnik z różańcem położonym w otoczeniu kwiatów, wyembosowana tekturka. Sprawdzałam, czy mi coś nie odpadło, bo mi jakoś tak dziwnie pykło coś. Znowu miejsce na duże zdjęcie, miejsce na małe zdjęcie. Otwieramy klapkę. Tu mamy bardzo podobnie z tym, że tu mamy na dole ozdobnik, tu mamy na górze ozdobnik. Kolejna klapka na dwa małe zdjęcia i tu zostawione miejsce na duże zdjęcie. Na okładce nie robiłam już zdjęć, wkleiłam życzenia, które jeszcze musimy podpisać. Mam nadzieję, że album Wam się podobał. Także do zobaczenia, pa pa.